Cześć, nazywam się Katarzyna Bednarska, jestem właścicielką marki MAL collection i chciałam się tylko przypomnieć, że ja nadal działam. W sobotę jest sesja z moją najnowszą kolekcją na wiosnę lato 2020, która będzie dostępna w sklepie online w przyszłym tygodniu www.malcollection.pl. Zapraszam na rekonesans i zakupy. Niestety w sklepach stacjonarnych teraz nie będziecie mogli obejrzeć moich projektów, ponieważ zostały one zamknięte, nad czym bardzo ubolewam i pozdrawiam wszystkie moje znajome, za których trzymam kciuki, ponieważ wiem, jaki to jest teraz bardzo trudny okres dla nas wszystkich. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało. Jutro udostępniam dla Was też rabaty w moim sklepie online, też się przypomnę. Jeżeli chcecie mnie zmotywować do dalszej pracy, to proszę udostępnijcie ten filmik, wstawcie jakiś komentarz, łapka w górę, cokolwiek. Będzie mi bardzo miło. A tak na razie to trzymajcie się, po prostu życzę Wam dużo spokoju, uśmiechu na twarzy, a także zdrowia. Do zobaczenia, trzymajcie się.